W tym filmie zrobiłem wielki opening run za ponad 1000 zł, żeby wymaksować swoje perki. Czy było warto? Oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Jeżeli dobijecie 400 łapek, to zrobimy losowanie run za ponad 3000 zł. Do wygrania dzisiaj też macie 30 tysięcy. Jeżeli chcecie wygrać, stawcie łapkę, suba i w komentarzu napiszcie swój nick z Minecraft. Miłego oglądania. Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale oczywiście. No i dzisiaj przy ten piękny dzień losujemy runy. Losujemy runy, udało mi się właśnie parę ich zrobić i też ulepszymy sobie perk dropu na 200%. No i powiem wam tak, liczę, że tylko wypadnie mi runa siły. Nic nie chcę więcej, ja chcę tylko runę siły i odporność. Jak mi to wpadnie, nic nie chcę więcej. Ja już nic po prostu nie chcę, ale dzisiaj przetestujemy faktycznie, czy ten sposób jeszcze raz działa. Lecimy szybko widzowie zobaczyć osiągnięcia i sprawdzimy, czy możemy cokolwiek tutaj odebrać z osiągnięć. Mamy też 35 tysięcy, ale cały secik Kubira, jak możecie zauważyć. No tylko nie mam oczywiście tutaj butów, no ale wiadomo. Czy możemy coś sobie właśnie odebrać za te osiągnięcia? Mega się już jaram i chcę już tak po prostu wylosować te runy. Ale dobra widzowie, no to losujemy. Wielki moment widzowie, uwaga, poszło, błagam, błagam, runa siły, runa siły, błagam, żeby to była runa siły albo runa odporności. Ja zostawię to i na razie nie będziemy patrzeć i losujemy kolejną runę. Mam nadzieję, że teraz będzie to właśnie runa odporności. Runa teraz odporności. Jak padła nam siłka, no to teraz runa odporności oczywiście. I nie zestakowały się, więc jest to bardzo dobrze. I uwaga, kolejne otwieranie. 100 fragmentów kosmosu po raz trzeci widzowie i uwaga, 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 co to będzie, co to będzie? Zanim to wam pokażę, no to napiszcie w komentarzu, co obstawiacie. Stawiam runa siły, chociaż jedna. Dobra, 3, 2, 1. Runa spowolnienia, runa trucizny, runa odporności, ej dobra, to jest dobry drop. Runa odporności, zawsze spoko rzecz. Oby teraz siadło 10% i ja już jestem zadowolony. 3, 2 i 1. Powiem, mamy też przy okazji 200% dropu. Dobra, ziomale, kolejne losowanie tutaj, udało się zebrać fragmenciki w 10 minut. Fajnie bardzo i losujemy następną runkę. Oby teraz siłeczka. Siłka na dobre humoru, mam nadzieję, że tutaj poleci nam, zobaczymy, a sam jestem ciekaw i uwaga, uwaga, i czy to będzie siłka, uwaga, uwaga, spowolnienie. Kolejne losowanko wpada właśnie, no i losujemy, to jest już chyba szóste losowanie, ale naprawdę idzie to bardzo nam bardzo dobrze. Dobra, siłka, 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 uwaga, trzymałość, no trzymałość będzie raczej na dwa, ale tych run to dzisiaj naprawdę dużo wylosuję, bo teraz wszystko idzie w dół, wszystko dosłownie idzie w dół, ponieważ będzie właśnie update ekonomii. Kolejne losowanie run, ale zmienimy szybko CH na CH13. Losujemy widzowie, uwaga, co nam wypadnie. Teraz musi być na pewno siłka, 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 mam nadzieję, że siłka, wytrzymałość. Wytrzymałość po raz kolejny, no jakiego ja mam pecha w ogóle? Ajajaj, ale możemy przynajmniej zrobić to na drugi poziom. Ja widzowie nie mam pytań, bo moje konto jest totalnie pechowe, ponieważ zobaczcie, jakie runy udało mi się wydropić. To po prostu tragedia, no nie wiem, nie mam totalnie farta i to są wszystkie runy, które otwierałem. Nie nagrywając tego, no bo pomyślałem, no tak będę otwierał dla beczki. Zobaczymy, może siłka wpadnie niestety. I liczę, że może teraz nagrywanie dropnie mi w końcu siłka.
Siłka, błagam, siłka i uwaga, runa odporności. Bawić właśnie, no to na całego. Dobra, jeden fragment, widzowie, i mamy kolejne losowanie. Zobaczymy, no może teraz, może siłka, błagam, no siłka, dajcie w końcu siłkę. Nie no, runa, dwie runy, no bardzo fajnie. Mamy losowanie, uwaga, kolejne fragmenty, 122 tysiące, 0, 0 siłki, fajnie, fajnie, lecimy z następnym losowaniem, uwaga, siłka teraz, zamykam oczy, ja nic nie widzę. Oby teraz wypadł. No na tyle losowań, 0 siłki, może teraz. Czemu trzecia runa A? Ja już zrobiłem, czy zbliżę powoli 20 losowań i 0 siłki. Może i przepłacam za te runy, ale lecimy z następnym losowaniem. Błagam, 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 tyle tego otwieram. 3, 2, 1, runa życia. Ja już nie losuję chyba, nie? Ja nie mam szczęścia. Nie wiem, ile otworzyłem, ale naprawdę jest tego dużo. Ostatnie moje losowanie, losuję to ostatni raz. W końcu może się uda. Zmienię sobie CH, bo to CH jest naprawdę jakieś pechowe. Może CH, CH 10, jak Leome. Otwieramy, widzowie, ja zamykam oczy, siłka, błagam, siłka, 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 nic nie chcę więcej. Odporność to drugi poziom, chociaż są jakieś plusy minimalne. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie drop, czy było warto, no i w sumie czy się opłacało. Moim zdaniem, no trochę średnio, jeżeli chodzi o taki drop. Po prostu nie miałem szczęścia, ale za to został dodany event na serwerze, dzięki któremu możemy coś zdobyć. Właśnie świąteczną wędkę, świąteczny kilofni, potrzebujemy właśnie tych 50 śnieżek, żeby odblokować chyba pierwszy poziom, z tego co rozumiem, więc spróbujemy. Oczywiście tym eventem zajmiemy się w kolejnym odcinku, tutaj tak pełną, pełną parą. Dobra, szybko to kupiłem potki i możemy spróbować iść się pobić właśnie na tej nowej strefie eventowej, która też została dodana. Ale dajcie też, widzowie, w komentarzu znać, czy wolicie filmy co 3 na przykład dni, coś takiego, ale bardziej jakby ciekawsze, czy daily. Moim zdaniem daily czasami jest ciężkie, czasami no nie da się przekazać takiego fajnego kontentu, więc dajcie koniecznie znać. Też ciekawe, czy na tej strefie w ogóle sobie dzisiaj padnę, bo podobno jak ma się właśnie siłkę wypitą, jeszcze po prostu dobry mieczyk, no to da się tutaj zginąć. Ja mam nadzieję, że dzisiaj jak będę tutaj kopał nockę, no to jednak uda mi się wykopać minimum. Ja chyba będę raczej te siłki kupował, no bo nie chce mi się znowu jakby nie trafić tego, no bo ja coś czuję, że nawet jak będę kopał tą nockę, to i tak tego nie trafię. Fajne, fajna jest ta strefa, szczerze, opinia jest naprawdę spoko. Też są takie godziny, gdzie się nie traci temów, ale od 16 do 19, więc naprawdę fajnie, że zrobili to na takiej zasadzie, że nie ma tutaj ciągle tej opcji włączonej, że się nie traci itemów, no bo zawsze to jednak tak psuło moim zdaniem edycję. Ciekawe, czy takiego w ogóle ziomka znajdziemy. Ja bym wypił sobie siłkę i wam pokazał, jak to wygląda z siłką. Tylko no mamy 8000. Tu widzę, że nikogo chyba raczej nie ma, chociaż jest ziomek, kurde, z itemami, bardzo dosyć powiem wam, że słabymi. Nie no, musimy iść po siłkę i taką na przykład jedenastkę byśmy, mi się wydaje, że zabili bardzo szybko. Tylko no ziomek jakieś, no klasycznie ma lag, ale wydaje mi się, że on tu nawet nie wejdzie do środka. Raczej na 1000% tutaj do środka po prostu nie wejdzie. Jeżeli już, no to po prostu jego ziomek z setem 10, chociaż no raczej mi się wydaje, że no właśnie, tamten już uciekł sobie, no i tak samo raczej, no właśnie, trochę lipa, ale pójdziemy też może na strefę Elit, Może ktoś tutaj właśnie się bije, chociaż kurczę, powiem wam, że no boję się, że sobie zginę. No na rynku mam wystawione runy AFK aż 3 i runa spowolnienia. Widzę, że runa spowolnienia się nie sprzedaje, jedynie ta lifesteal się scelnęła. Wydaje mi się, że to będzie ciężka rzecz, żeby sprzedać tu właśnie runę AFK. No jeszcze z tym spowolnieniem w miarę okej, ale tak szczerze, żeby sprzedać runę AFK, to wydaje mi się, że no nikt tego nie kupi, no ale zobaczymy, no może jakiś gracz tutaj będzie potrzebował i akurat kupi. Jestem też ciekaw, czy będzie mocna różnica między nożycami 13 a nożycami 14. Ej, w ogóle tu jakiś ziomek kopie, ile tu graczy kopie, co jest? Ej, dobra, ile tu graczy kopie, jak oni tu w ogóle weszli? Dobra, udało się tutaj wejść i teraz, żeby nie spaść i może jakoś tutaj wejść, bo oni na pewno tutaj na maksie to robią, no nie ma opcji, że... Ale wracając do to, jestem mega ciekaw, czy właśnie między nożycami 13 a nożycami 14 jest duża różnica, jeżeli chodzi o kopanie, no bo w tamtej nocy udało mi się wkopać 400 tysięcy w 5 godzin, w 5-6 godzin, więc naprawdę dobry wynik, jeżeli o to chodzi. Nie no, ten ziomek nawet będzie też ode mnie uciekał, naprawdę. Nie no, kolejny, który od nas ucieka. Kurde, musi się z kimś pobić, no bo jednak tutaj to ten mieczyk 12 no nic nie bije, ale może tutaj udałoby się jakiś hit. A ciekawe, ile najtańsza runa właśnie siły chodzi. Tańsza runa siły 170 tysięcy, widzę, że jest właśnie najtańsza. Odporność zostanie droższa, ale wiadomo, że ja raczej będę kopał właśnie na te runy. Tak jak mówiłem, lecimy może na CH11, ktoś tam może będzie. No nie chcę znowu być w sytuacji, że 400 tysięcy i żadnej siłki. No naprawdę, mega, mega pech. Dobra, mam tu jakiegoś ziomeczka, który ma seta bardzo, ale to bardzo słabego, więc może mi się go uda zabić. Oj, dobra, ziomek ma kurczę totem i on chyba ma siłkę też wybitą, tak mi się wydaje. Nie, no raczej no właśnie ucieknie. Kurde, to ciężko naprawdę. Tu będzie trzeba kupić itemy, bo widzę, że no, bez wędki no nie jesteście w stanie zrobić. O, przyszedł właśnie jego ziomek chyba, Frezy, jakby go tutaj zabić jakkolwiek, byłoby spoko. Tylko no właśnie też mu nic raczej nie bijemy, a to w ogóle da się postawić pajęczyny? Nie, nie da się postawić pajęczyn. Murona będziemy bić. To by było, widzowie, na tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobało. W sumie, no tak jak mówiłem, było warto waszym zdaniem, czy nie. Jeżeli będzie tutaj dużo łapek, no to po prostu zrobimy kolejny opening run, ale za więcej właśnie złota. Widzimy się jutro, siemanko, yo.